Siemano, witajcie, ja jestem Turbixon, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Widzę, w tym filmie zagramy sobie. Kurde, ej chłopie, co ja zrobiłem? 4 kile? Prawie ejsik, prawie ejsik.
Dziś noc jest nasza, nie mamy żadnych zasad. Szukamy wyjścia, seniorita i dama. Ona chce tańczyć ze mną dziś do rana. Ona jest piękna, rozlewamy szampana. Dziś noc jest nasza, nie mamy żadnych zasad. Szukamy wyjścia, seniorita i dama. Na sobie Off-White i Cartier na wizji. Czuję wakacje i woń letniej chwili. Jej zapach Dior na bazie wanilii. Biorę na randkę nią, każdy się dziwi. Ona chce tańczyć ze mną dziś do rana. Ona jest piękna, rozlewamy szampana. Dziś noc jest nasza, nie mamy żadnych zasad. Szukamy wyjścia, seniorita i dama. Ona chce tańczyć ze mną dziś do rana. Ona jest piękna, rozlewamy szampana.
O, Inferno. Ty, co to jest za spawn? Co to jest za... Ej, zmienił się spawn? O kurde. Nie grałem Inferno turniejowy w CS dwójce. Się spawn w ogóle zmienił. Muszę pamiętać, że tu jest jeszcze B i O. Tu jest B, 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 B. To bomba. Kel. Wow, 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 skibidi. O, ja pierdzielę, ile was tu jest. Never. Never. Nie wiem, gdzie idę. Nie wiem, gdzie jestem. O, dobra, jestem. O. Skąd? <coughs> Skąd oni wiedzieli? Ona wiedziała. On to coś wiedział.
Co to jest za mikrofon? Czekaj, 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 czekaj. Jest za bardzo, za głośno jest, mam wrażenie. Ty, no to jest przez wiatrak. A pierdziele, to muszę siedzieć bez wiatraku włączonego. Z 54, no dużo stanu. Super, no mi, super, super idzie, no super. Ja pierdziel, jak ty tego nie trafiłeś? Nice. Halo, miał. Nie masz paki. Nie wiem, gdzie jest paka. A tam. Gdzie ta paka jest, chłopie? Ona jest pod mapą. Ja miałem pakę? Ja miałem pakę? Nie wiem. O kurde, ja nagrywam w 60 FPS-ach. Co? Sorry widzowie, dobra, w następnym odcinku już będzie normalnie, bo nie wiem, już normalnie będzie 144 FPS-y. Sorry, zapomniałem widzowie. To jest ustawienie ze streamu. Więc w następnym odcinku już będzie normalnie. I widzowie, potem po tej grze już kończymy odcinek, bo to nie ma sensu. Może... Nie wiem, nie chce mi się siedzieć cały dzień na turniejowym i wygrywać gierki. Może jak będziecie chcieli, zrobię drugą część z wbijania rangi, znaczy no zdobywania rangi na turniejowym. Ale jak zostawicie 5 łapek w górę, czekaj, 5, 3 łapki w górę, to w następnym odcinku będzie, znaczy no, to kolejny odcinek będzie z wbijania rangi w turniejowym, albo jak tam, no ogólnie z CS, jak wbijecie 3 łapki w górę.
Dostał coś w ogóle? O, no, tam siedzi, ja piernicz. Każdy kałacha kupił. Ja pierdzielę! Kto ma pakę? No. Widzowie, chyba wygramy. Jednak żartowałem. Chyba, zobaczymy, poczekajcie. Czy uda mu się rozbroić pakę? No to jednak fake news. Widzowie, ostatni mecz. Ostatni mecz przegramy do 0. Nie wiem, czy mi się będzie chciało, widzowie, robić drugą część z tego, bo jak ja widzę, jak ogarnę sobie jakichś typów z Polski do tego, do turniejowego, jako turniejowy skład, to wtedy mogę w to zagrać. Ale tak, z takimi, nie wiem, typami nie ma sensu. GG, WP. Siema. Widzimy się na następnym odcinku. Never.